Małgosiu, czym jest Szkoła Myślenia Pozytywnego?
Jest to jeden z chyba najbardziej unikatowych programów, jakie istnieją w Polsce, który jest skierowany do szkół, przedszkoli, a także o dziwo do innych placówek, w zakresie, które działają w zakresie edukacyjno-wychowawczym i wspierają młodych ludzi w dbaniu o zdrowie psychiczne. W ramach tego programu uczymy się wspólnie, jak rozmawiać o zdrowiu psychicznym pozytywnie, jak zmieniać swoje nawyki i wśród dzieci i młodzieży, ale także wśród dorosłych.
A jakie są jego założenia?
Główne założenie tego programu to jest to, żebyśmy jako społeczności szkolne, ale także jako otoczenie szkół zaczęli zwracać uwagę na zdrowie psychiczne, nauczyli się, że tak naprawdę na co dzień tworzymy dobrostan psychiczny zarówno uczniów i uczennic, jak i osób dorosłych, które są związane z edukacją. Dodatkowo w ramach programu pokazujemy, jak dbać o siebie nawzajem i jak różne przestrzenie w naszym otoczeniu wpływają na to, jak się czujemy, a to, jak się czujemy, jak wpływa na nasze efekty edukacyjne.
Teraz bardzo dużo się mówi o profilaktyce zdrowia psychicznego i właśnie na to stawiamy. Nie chcemy, żeby mówić tylko o kryzysie psychiatrycznym, o tym, że brakuje psychiatrów, brakuje osób, które mogą pomóc. Chcemy, żeby te osoby, które mogą zadziałać, zanim ten kryzys psychiczny się pojawi, miały narzędzia, miały pomysły, miały sposoby na to, żeby rzeczywiście pomóc dzieciom i młodzieży uniknąć kryzysów psychicznych, a jeżeli już się będą z nimi zmagać, to żeby zadziałać jak najszybciej. No to teraz trochę danych. Ile lat trwa już ten program?
Program trwa od dwa tysiące siedemnastego roku, więc to już jest sześć lat.
Ile placówek wzięło do tej pory udział w programie Szkoła Myślenia Pozytywnego?
A to jest taka dana, z której jestem bardzo dumna, bo to jest już, słuchajcie, tysiąc trzysta placówek, które do tej pory z nami zmienia myślenie o zdrowiu psychicznym, ale nie dość tego, bo nie wiem, czy ty jesteś tego świadoma, że to jest tysiąc trzysta placówek, ale czy wiesz, ile dzieci wzięło udział w programie?
Nie mam pojęcia.
Z zajęć w ramach programu skorzystało pięćset sześćdziesiąt tysięcy dzieci i młodzieży w całej Polsce. To jest, słuchajcie, super dana. A dodatkowo wzięło udział w programie i było zaangażowane w program ponad trzydzieści trzy tysiące nauczycieli i rodziców.
Brawo dla Was. Czyli ten rok to nie jest pierwszy rok realizacji programu Szkoła Myślenia Pozytywnego. Jak właściwie wygląda każdy miesiąc w programie certyfikacyjnym?
To, co jest najważniejsze, od, ym, teraz będzie drugi rok, kiedy program przeszedł dosyć poważne zmiany, które wynikały także z tego, jaką informację zwrotną dostajemy od Was. Wcześniej był programem, ym, który odbywał się w roku kalendarzowym. Obecnie to będzie drugi rok, kiedy będzie obowiązywał rok szkolny.
I tutaj zgłaszamy się już od pierwszego czerwca do rekrutacji. Następnie przez cały rok, od września do czerwca, mamy do wykonania co miesiąc inne zadanie. Tych zadań specjalnie przygotowujemy na każdy miesiąc minimum dwa, aby szkoły mogły sobie wybrać to, które jest najbardziej dla nich adekwatne w danym momencie. Też obszary, które będą w danym roku obowiązywały w programie, są udostępnione wcześniej, abyśmy mogli jako szkoły, jako edukatorzy, wychowawcy wpisać je do Waszych programów profilaktyczno-wychowawczych i żeby to wszystko działało bardzo spójnie.
Już teraz otrzymacie informację, jakie będą te zadania, jakie cele będą one realizowały. E, mamy nadzieję, że będzie Wam się to podobało. Mamy też nowe pomysły na zadania. O tym wszystkim przeczytacie w założeniach programowych, więc zobaczcie sobie, jak to odpowiada potrzebom Waszej placówki. To, co jest ważne i to, co zawsze było ważne dla nas w programie, to elastyczność. E, nie jesteśmy w stanie przewidzieć wszystkich potrzeb i specyfik różnych placówek w całej Polsce, dlatego to jest tak ważne, żebyście pamiętali, że zadania mają Was kierunkować, mają dawać Wam pomysły, ale przede wszystkim bardzo ważne jest też Wasze zaangażowanie i dostosowanie tego, co robimy w programie, do Waszych możliwości i specyfiki funkcjonowania w Waszym środowisku szkolnym. Korzyści. Korzyści z programu Szkoła Myślenia Pozytywnego, korzystania z bezpłatnych webinarów online, które są skierowane do rodziców i do nauczycieli.
W programie macie możliwość korzystania z bezpłatnych zarówno webinarów, konsultacji specjalistów w ramach naszej poradni zdrowia psychicznego i tutaj w pierwszej kolejności jesteście umawiani na wszelkiego rodzaju konsultacje, czy to z mediatorem, czy z psychologiem, czy z pedagogiem, doradcą, kogo tam sobie po-, potrzebujecie i wymyślicie. Dodatkowo korzyści są takie, że to jest korzyść chyba najważniejsza, a w tym roku też będzie tutaj mała zmiana.
Mhm.
Korzyść jest taka, że dostajecie także od nas materiały do realizacji programu. Co roku było tak, że otrzymywaliście paczkę, bardzo dużą paczkę z bardzo różnymi naszymi pomysłami, które wspólnie z naszymi partnerami programu realizowaliśmy, paczkę pomocy. W tym roku będzie tak, że będzie pierwsza paczka, paczka taka pakiet startowy, który będzie skierowany do tego, żeby Wam wspomóc w realizacji programu w szkole. Druga paczka będzie dla najlepszych szkół, najbardziej aktywnych, najlepiej realizujących zadania i ona będzie na koniec programu. Wtedy ogłosimy listę szkół, które były top on the top i te szkoły otrzymają od nas specjalne paczki.
Każda szkoła, która zrealizuje w roku szkolnym te zadania, otrzyma Certyfikat potwierdzający, że jest to szkoła wspierająca zdrowie psychiczne dzieci i młodzieży.
I myślę, że to jest jedna korzyść.
Jeszcze jedno.
Mhm, tak sobie teraz pomyślałam, że szkoły, które są w naszym programie i pewnie to osoby, które, przedstawiciele szkół, którzy są z nami, niektórzy nawet od dwa tysiące siedemnastego roku, e, mogą potwierdzić, że macie także pierwszeństwo we wszystkich możliwych dodatkowych innych programach, projektach, które realizujemy. Jesteście także objęci naszym dodatkowym wsparciem, a więc jeżeli zadzwonicie do nas i powiecie, że cokolwiek się u Was dzieje, coś potrzebujecie, macie jakieś dodatkowe pomysły albo nagle się coś wydarzyło i sami nie dacie rady, to możecie liczyć jakby w pierwszej kolejności na nasze wsparcie, na to, że poszukamy dla Was czy to specjalistów, czy to funduszy, czy to jakiejś innej pomocy.
Tak, ja wiem, że nasze świeżaki, czyli nowe szkoły w programie, nie zawsze w to wierzą, że tak jest, ale na pewno spotkamy się też na superwizjach grupowych w następnym roku szkolnym i dowiecie się też od wytrwałych zawodników, którzy są w programie od sześciu, pięciu czy czterech lat, że rzeczywiście tak jest i że rzeczywiście możecie się do nas odzywać z różnymi potrzebami, potrzebami wsparcia, a my w ramach naszych możliwości postaramy się pomóc. Małgosiu, ale wspomniałaś o partnerach, partnerach, którzy wspierają nas w tworzeniu paczek startowych i tych końcowych. Kim są ci partnerzy?
Partnerzy wspierają nas zarówno w tworzeniu paczek, ale także w tworzeniu czasami zadań. Czasami mają różne ciekawe dla nas pomysły. I tutaj, słuchajcie, jako partnerzy naszego programu są firmy, podmioty biznesowe, które działają w obszarze wspierania edukacji. W większości są to wydawnictwa, producenci gier planszowych, artykułów plastycznych, ale także firmy technologiczne. Możecie poczytać sobie, zobaczyć, jakich partnerów mieliśmy rok temu i w poprzednich edycjach, to jest na naszej stronie, więc znajdziecie loga wszystkich naszych zaangażowanych partnerów. Trzech lat, już od trzech lat naszym partnerem, jednym z partnerów strategicznych jest firma Raben Polska, której serdecznie dziękujemy i myślę, że Wy również serdecznie wszyscy dziękujecie, ponieważ Raben Polska dostarcza paczki do wszystkich naszych szkół bez mrugnięcia, nawet jeżeli nam się pomylą adresy, to paczki i tak trafiają w końcu pod właściwy adres. Także serdecznie dziękujemy i liczymy na to, że w tym roku Raben również będzie z nami.
Potwierdzamy.
Kraften, który pomaga nam w organizacji kartonów, które są strategiczne, żeby wysłać do Was wszystkie pakiety.
Nie da rady wysłać paczki bez opakowania.
Nie da rady. Natomiast partnerów, resztę partnerów na ten rok ogłosimy już lada moment na naszej stronie, także obserwujcie to. Też często odznaczamy te firmy na naszym Facebooku, ponieważ to, co jest bardzo istotne, wszystkie te firmy angażują się w ten program całkowicie bezinteresownie.
Przekazując nam bardzo dużo dobrej energii i dobrych pomocy dla Was do szkół. Budzi ten program duże zainteresowanie wśród firm biznesowych, ale także wśród pracowników tych firm, którzy widzą w tym wielki sens. Także serdecznie Wam dziękujemy. Niedługo ogłosimy listę nowych partnerów. Jeżeli ktoś z Was ma firmę i chciałby się zaangażować też w taki projekt, to ja chętnie, wszystkich chętnie zapraszam do kontaktu ze mną. Na pewno znajdziemy jakąś możliwość.
Dziękujemy naszym partnerom, dziękujemy naszym nauczycielom i ogromnie dziękujemy koordynatorom, którzy co roku tak naprawdę są siłą napędzającą Szkołę Myślenia Pozytywnego.
Także warto się zgłosić.
Zgłoście się, zapraszamy.